Więc... Hmm. Jesteście tam? Więc mam problemy z grą. I nie wiem, co się dzieje tak naprawdę. Wyłączyłem teselację, która była źródłem wielu problemów. I myślałem, że zlikwidowałem jeden ważny, mianowicie to, że mi gra raz na jakiś czas resetuje kartę. Coś takiego, bo nagle się pojawia, pojawia, że karta pada i wszystko zdycha. I nie wiem, z czego to się dzieje. Tak, wyłączyłem teselację. Teselacja jest tutaj ukryta pod pseudonimem detale terenu. Może to mylić, ale to jest właśnie to. I to wygląda spoko, no tylko robi ten jaja. Czy nie przegrzewa ci? Możliwe, że przegrzewa. Czy wgrałem sterowniki? Wgrałem sterowniki. Jest to oficjalny błąd, pracuję nad tym Nvidia i CoD. Bo tam dużo to nie jest tak, że ja tylko mam go. Wiadomo, no niestety urok super gry. Plus jeszcze jest sterowanie i ten. Czy zapisałem mojego żołnierza? Jest. Jest piękny. Jest fajny. Zmień nazwę. Lachones. To jest z Portugalii. I jedziemy. Aha, tu jest jakaś mapka w ogóle. Gra Polska, grają Stany. I proszę, ruskie tak niechętnie. Ciekawe czemu. I w Chinach też nie grają. Ale w Japonii ktoś gra. Pewnie amerykańscy żołnierze, którzy tam stacjonują. Czy spróbowałeś <laughs> włączyć i wyłączyć? Nie muszę tego robić, to się samo włącza i wyłącza. <laughs> Niestety. Czy mam podkręconą grę? Nie, niczego nie kręciłem. Ani kompa, ani grafy, ani procka. Ja jestem prymitywem. Zobaczmy, jak mój flow, bo było dobrze. A zobaczymy, jak będzie. U N gra w Japonii, ale on raczej ten... Yy, nie przepada za kodem. Chociaż nie, w Battlefield mu się podobał. Ale nie wiem, czy teraz ma jakikolwiek mocny, mocniejszy sprzęt. No i tutaj jest, są takie fajne jakieś kurze latające i tak dalej. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi komputer. Nie poradził sobie. Teraz straciliśmy the lead, no ale to moją winą, bo ja tutaj zdamiłem. I w ogóle zaraz będę musiał zrobić przerwę niestety. Zaraz to ogarnę. Bo coś tu jeszcze muszę dzisiaj ogarnąć, załatwić. Okej, ta mapa. Kontenerki, srerki, tam jest hotel. Takie coś. Nie wiem, no mi się podoba ten, to, te drobiazgi. Przegrywamy w ogóle. A, no to pięknie. Donovan. Wszyscy widzę grają kobietami. To jest miłe.
Ładnie tutaj. Wszyscy ładnie kampią. Czyli drużyna jest inteligentna. Boże. Niesamowicie ludzie... O. Ktoś mówi, że Total Beat... Co się stało? Jeszcze raz. Aha! Spójrzcie na to. Jakim cudem ten pies chodził sam? Okej, ktoś się na tym zna, ktoś jest specjalistą od Call of Duty? Dlaczego? No to jest moje ciało. Zły ten. I dlaczego ten pies tu ten? Tak, uszanowanka. Okej, nie, koniec. Trzeba się skupić, bo drużyna przegrywa, zostało nam sześćdziesiąt pięć. Możemy to wygrać. Jak się skupię? Bo chyba gramy do siedemdziesięciu pięciu, to jest jakąś tradycją serii, jak rozumiem. Uważać na nisko biegające psy. No, no niestety jest źle. Dobra, tyle. Zlamiłem. Wszyscy blondynami grają. No Niemiec, Niemcy grają. Zaraz, ja muszę zrobić krótką, dłuższą przerwę. I zaraz do tego wracam. Muszę sobie wszystko zastanowić. Ale tak, było nas mniej. Byliśmy bardziej, proszę. Ja dopiero późno dołączyłem i goście nieźle tego. Jak to się nazywa? Hmm. Fidowali drużynę wroga. Okej, przerwa myślę parę minut. Zaraz dam znać, co jest grane. Sorry.